Chinka ukrywająca się w Stanach Zjednoczonych powiedziała, że COVID dziewiętnaście powstał w laboratorium, a chiński rząd komunistyczny celowo wypuścił wirusa Frankensteina, aby wyrządzić taką krzywdę. Doktor Li Meng Yan zarzuciła również w szokującej rozmowie z Fox News, że międzynarodowa społeczność naukowa jest świadoma, że nowy wirus został stworzony przez człowieka, ale nie chce, by ten fakt ujrzał światło dzienne. Yan, która jest lekarzem i wirusologiem, stwierdziła, że Komunistyczna Partia Chin podejmuje kroki w celu dopilnowania, aby ci, którzy mówili prawdę, zostali stłumieni lub zniknęli. Konto Yan na Twitterze, które miało sześćdziesiąt tysięcy obserwujących, zostało zawieszone zaledwie po dwóch dniach i trzech tweetach, a zaledwie czterdzieści osiem godzin po tym, jak ona i dwóch współpracowników opublikowała raport stwierdzający, że wirus został stworzony przez człowieka. Yan, która w kwietniu uciekła z Hongkongu do Stanów Zjednoczonych, była jednym z pierwszych naukowców na świecie, którzy badali nowego koronawirusa. Jak zapewnia, ujawnia te fakty, ponieważ jest naukowcem i chce powiedzieć to światu. Ale jeśli mnie znajdą, stracę życie, dodaje. To jest stworzone w laboratorium, pochodzi z technicznie będącego własnością chińskiego wojska, a także jest rozpowszechniane na całym świecie, powodując takie zniszczenia. Powiedziała. Czy rząd chiński udostępnił to celowo? Tak, oczywiście, że jest to zamierzone, odpowiedziała bez wahania. Jeśli ktokolwiek potwierdzi słowa pani wirusolog, szykuje nam się afera na skalę światową. Pamiętajcie, że w każdym takim doniesieniu można znaleźć chociaż ziarenko prawdy, a jednak to nie były nietoperze. Sprawdźcie jeszcze ten film, w którym szerzej omawialiśmy ten temat. Widzimy się już niebawem. Do usłyszenia.